Cześć wszystkim, priwiet, Chris z tej strony. Witam na moim kołchozie na mapie Sosnovka. Jak widzicie, zrobione zbiory pasternaku. Zobaczcie, ile tego jest. Jest tego naprawdę sporo. Nawet sam nie myślałem, że tyle będzie. Proszę, tu mamy cały, że tak powiem, zawalony. Jeden pasternakiem, drugi ziemniakami. No, pasternak chyba dobra cena jest w czerwcu, więc będziemy czekać. Dobrze, że tu się nic nie psuje. Niezależnie od przechowywania. Ziemniaki w grudniu, więc za miesiąc będziemy mogli robić. Teraz robimy tu jeszcze orkę, ale wydaje mi się, no siew, nie wiem, co będziemy do końca siali jeszcze, ale coś na wiosnę zasiejemy. Natomiast wydaje mi się, że warto by te pola zasilić. A zobaczmy, jak tutaj mamy z ziemniakami jeszcze. A weźmy tereny. To jest 4, a nie, to jest 4 hektary. 2, 2. 0,97 to jest 3, 1. 4, 2. 4, 8. A tutaj jest 4, 3. No to popatrzcie, pasternaku jest 4,8 hektara tyle, a ziemniaków jest 4,3 hektara. No tutaj tyle. Wydaje mi się, że tych ziemniaków jest mniej. No myślę, że warto będzie w którymś razie jeszcze buraki zrobić. Ech, co zasiejemy? A może soję zasiejemy? Dawno nie było. Poczekamy sobie do kwietnia. Długo jest, ale może nam kasę pozwoli. Teraz pasowałoby trochę wapnować. Tam mamy orkę. Nie wiem, no będziemy pewnie się bujać małym ciągniczkiem jedynie. Nie wiem, kiedy orę, a właśnie zobacz. O, a jakżeż to się nazywa? Z turem.
No, skoczy. Bliżej kwietnia plan nad nami. Warzywa jest widocznie. Na razie nie ma wypełnienia. Tylko nawóz. Powiedzmy, krówek coś się dzieje. Tylko to nic się nie dzieje, ale dorastają trochę jedzenia i warunki, za chwilę będą się młode pojawiać. Teraz zastanawiam się, jak często będą się młode cielić. Czy po prostu tą dziesiątkę na przykład tych krów, które mamy, no, warto potrzymać jeszcze, czy czekać aż następne wyrosną. Wydaje mi się, że jak one się teraz będą 18 mają, będą gotowe do rozrodu, czy coś tam, no to następne wracają po roku albo coś takiego. Więc lepiej będzie, żeby się wycieliły jeszcze raz, niż żeby doszły do zera, że tak powiem, i od zera świeże dorastały. No jedzenia widzę, że to trochę z TMR-em się pomieszało i głównie im siano zostało. Musieliśmy widocznie trochę namieszać. I tak dużo siana dało. No ale powiedzmy, zdrowie jest ok. Więc możemy sobie darować trochę. Gnojówki jeszcze jest mało, nie ma co szaleć, żeby na pole rozwozić. No może będzie warto pomyśleć o większym pługu, no ale to najpierw mamy bańkę do tyłu kredytu, więc najpierw trzeba to spłacić. Mam nadzieję, że sporo zejdzie ze sprzedaży pługów teraz. No, mamy na grudniu zaplanowany przelew za miesiąc ziemniaków, samo jęczmienia, który jest, i do czerwca musimy czekać pasternakiem. No właśnie, to jest specyfika rolnictwa, że jak popatrzymy sobie na ceny i na przykład ten pasternak chcielibyśmy sprzedać teraz, to jest po 275, a w czasie najwyższym jest 490, czyli prawie dwa razy tyle. No to tu jest o co czekać.
Wracam do ora, tam orze. I no cóż więcej pokazywać, nie ma chyba sensu siedzieć i pokazywać dalej, co się dzieje, bo już nic nowego nie będzie. Jak się komuś podobało, to łapka w górę i do zobaczenia przy zasiewach.